Witamy serdecznie w pierwszym magazynie Ligi TV sezonu 2014-2015. Poznamy dzisiaj 7 newsów dotyczących nowego sezonu. Dowiemy się dzisiaj więcej na temat nowego partnera technicznego firmy Sport Events 365, nowego partnera technicznego firmy eFootball, czyli dostawcy sprzętu marki Nike, Adidas oraz Reggio. Poznamy harmonogram eliminacji do Mistrzostw Polski na terenie całego kraju. Poznamy termin startów rozgrywek ligowych oraz lokalizację tych rozgrywek. Będziemy mieli okazję zapoznać się ze zmianami, które nastąpiły w nowym sezonie w regulaminie rozgrywek. Przedstawimy również szczegóły specjalnej oferty kanału TV dla naszych zawodników oraz zespołów, jak i również będziemy mieli okazję zapoznać się ze szczegółami rozgrywek w świecie Ligi Halowej stalexliga.pl.
Witam wszystkich, Kuba Gapiński, Sports Events 365. Chciałem zaprosić wszystkich do udziału w nowej edycji Ligi Ogólnopolskiej Szóstek Piłkarskich Ekstraliga.pl. Jesteśmy partnerem technicznym, firma Sports Events, którą mam zaszczyt reprezentować, zajmuje się sprzedażą i dystrybucją biletów na wszystkie najważniejsze wydarzenia piłkarskie oraz koncerty, a także kompleksową obsługą tych wyjazdów, jeżeli chodzi o zaplecze biletowe, bilety lotnicze, również zakwaterowanie, nawet obsługa concierge. Mamy również specjalną ofertę dla wszystkich uczestników ligi Ekstraliga.pl. Każdy, kto zgłosi się właśnie z ramienia Ekstraligi, może skorzystać z usług oferowanych przez firmę Sports Events z 8% rabatem. Należy zgłosić się bezpośrednio do mnie na adres mailowy kuba@sportsevents365.com.pl. Wszystkie szczegóły będziemy już dogrywać indywidualnie. Zapraszam.
Drugim nowym partnerem technicznym została firma eFootball, czyli dostawca sprzętu sportowego marki Nike, Adidas oraz Reggio. Zdecydowaliśmy się na tę formę współpracy z nowym dostawcą ze względu na to, aby poszerzyć paletę wyboru sprzętu dla naszych uczestników. Każdy z zespołów będzie mógł zamówić sprzęt nie tylko spośród katalogu Nike, ale również Adidasa oraz specjalistyczny sprzęt dedykowany marki Reggio. Jest to marka, która wykonuje pełną personalizację sprzętu oraz posiada bardzo dobrej jakości sprzęt bramkarski, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie w tej ofercie.
W związku z tą współpracą właśnie przygotujemy już niebawem pakiet startowy zawierający opłatę wraz ze sprzętem marki Adidas. Spośród trzech modeli koszulek będzie można i pełnej gamy kolorów będzie można wybrać interesujący pakiet dla swojej drużyny sprzętu na cały sezon.
Wszyscy z niecierpliwością oczekujemy na start sezonu Ekstraligi 2014-2015. Odbędzie się ona już w weekend 13-14 września w czterech naszych miastach: Bydgoszczy, Łodzi, Słupsku i Trójmieście. Pozostałych naszych finalistów wyłonimy w turniejach eliminacyjnych. Odbędą się one 24-25 września w Warszawie, 29-30 października w Poznaniu. Kolejnymi turniejami już w przyszłym roku będzie Świecie i Wrocław, gdzie turnieje odbędą się w kwietniu, w Białymstoku i w Kielcach gramy w maju i ostatnim turniejem eliminacyjnym będzie turniej w Sosnowcu w czerwcu. 12. naszym finalistą będzie zwycięzca halowej ligi Stalex Liga w Świeciu.
W sezonie 2014-15 Ekstraliga.pl dojdzie do kilku istotnych zmian w regulaminie. Pierwszą z tych zmian będzie ilość zrzeszonych zawodników w zespole. Do tej pory każdy zespół mógł zgłosić maksymalnie dwóch zawodników zrzeszonych. Od sezonu 2014-15 będzie mógł zgłosić tych zawodników trzech, z tym, że tylko dwóch może występować w każdym meczu ligowym. Od sezonu 2014-15 również zmieni się przepis o przekładaniu meczów. Będzie można to zrobić na 48 godzin przed meczem. To jest ostateczny termin. W innym przypadku mecz nie zostanie przełożony. Nie przekładamy również ostatniej kolejki sezonu. Każdy z zespołów może skorzystać ze zmiany terminu meczów tylko jeden raz w sezonie. Dużą nowością od sezonu 2014-15 będzie tworzenie regionalnych zarządów lig. Do zarządów lig będą wybierani kapitanowie, zawodnicy, menadżerowie z danego miasta. O szczegółach tworzenia zarządów lig poinformujemy na naszej stronie www oraz w kanale TV. Kolejnym punktem regulaminu są kary i zawieszenia. Kary i zawieszenia w nadchodzącym sezonie będą wyglądały następująco. Jeżeli zawodnik zostanie ukarany żółtą kartką bądź czerwoną, która będzie zmuszała go do pauzy, aby przystąpić do swojego kolejnego meczu, musi przynieść potwierdzenie wykonania przelewu. Wszystkie pieniądze zbierane z kar są przekazywane na konto Polskiej Federacji Futbolu Sześcioosobowego.
Myślę, że nie lada gratką dla naszych uczestników, jak i zespołów będzie nowy program przewidziany w kanale TV, czyli możliwość zamówienia sobie indywidualnie własnej płyty z najciekawszymi akcjami z całego sezonu, wywiadami oraz dodatkowo filmem dedykowanym, czyli programem Na tapecie, który zostanie włączony również do tego wydania płyty DVD.
Takie nagranie można zamówić u nas za pomocą adresu mailowego kontakt@ekstraliga.pl. Już niebawem w artykule pojawi się szczegółowa informacja, co film będzie zawierał oraz jakie są koszty wykupienia takiego pakietu. Warto też pamiętać o tym, że akces do nagrania tej płyty trzeba zgłosić już na początku sezonu, a pamiątkę otrzymujemy na koniec rozgrywek, tak abyśmy mieli cały rok czas przygotować spośród wszystkich meczów oraz wywiadów właśnie tego rodzaju pamiątkę wieńczącą udany bądź nieudany sezon.
Zapraszam serdecznie wszystkich fanów futsalu z Bydgoszczy do wzięcia udziału w halowej lidze piłki nożnej Stalex Liga w Świeciu nad Wisłą. Stalex Liga to jedna z największych lig futsalu w województwie, gdzie mierzą się drużyny z Bydgoszczy, ze Świecia, Grudziądza, Chełmna, Torunia i innych miejscowości naszego województwa. Rozpoczynamy zabawę w listopadzie i gramy do marca. Koszt udziału to jedyne 800 zł i 840 zł wraz z Pucharem Ligi. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej www.stalexliga.pl. Serdecznie zapraszamy do udziału.